Kapierdoluc. Ty wylosowałeś? O ty. O ty kurwa zdrajco. E, plecy, plecy, plecy. Fuck, jak to jest możliwe?
Resp mnie.
Respię.
Dobra, przeładuj wszystko.
No nie mam czego już praktycznie.
O.
No kurewsko przezabawne po prostu, kurwa.
Biorę. Biorę.
Bierz. To był kurewsko prześmieszny żart po prostu. Jakie...
Tak.
A to było żałosne, kurwa. Tyle przegrać. Dobra, jeszcze raz losuję, kryj mnie.
Ej, bo już jestem na scenie.
O kurwa, czekaj, bo mi się coś ping zjebał.
Oh, look at how shiny she is.
A!
Co masz?
Galil. Kurwa, mam ping sto pięćdziesiąt. Nie ściągaj pornoli, proszę cię.
Chuj. Nie.
Like wheat before sight.
Albo to ja ściągam, ty nie wiem już. Wow! So close.
Nie wiem.
Hot from my new shirt.
Czy to ważne?
I have to dry clean now.
Tak się będziemy nimi wymieniać.
Okej.
The Red Army cannot be overrun. He can't sip from his bottle anymore.
Wiesz, co jest Simonowy najlepsze?
Wsparcie na drzwi. Nie... A nie, w sumie mów.
Że, że w filmikach z Dead Island brzmimy tak, jakbyśmy coś jarali przed tym.
Oh, that shit is far out, man.
<laughs>
Mamy takie głosy, stary. Zauważyłeś? Ja szczególnie.
Nie. Nie. Znaczy tak. Znaczy była jedna opinia.
Ja mam taki, taki.
Była jedna opinia, że ty masz głos taki, jak, jakbyś był ujarany przed filmikiem. I w trakcie. Więc wiesz.
A w komentarzu?
Nie, tak wiesz, pomiędzy...
If that's all you got, maybe I'm not drinking enough.
Pomiędzy mną a widzem.
Kasanowa ci to.
Nie, nie Kasanowa.
Kasanowa ci to pewnie powiedział.
Nie Kasanowa.
You smell like a full of shit, freak.
Kurwa mać.
I just killed a billion zombies.
Ej, dziesiąta, to my nie otwieramy tego. No, power up, power, power, power up, power up. Otwieram. Otwieram, przygotuj się. O. Kurwa, miałem czkawkę i beka. Bierz Juggernauta.
You guys hear all that racket?
Ja napierdolę. Masz tam zapierdol z tego, co widzę. Wow, ja też mam zapierdol. W postaci jednego zombie.
Kurwa. Kiedyś mogłem całą mapę z tyłem biegać, nie?
You know how to say owned in Russian?
No.
A teraz biegnę przodem i mam...
Teraz uważaj. Słyszysz kogoś z tyłu.
Albo to już schizofrenia? Nie. Bum, bierz Juggernauta.
Man up, zombies! It's time to
Masz?
Czekaj.
die, demon hell pigs!
Bierz, póki jest ten. Póki tak.
Jest prze... przerwa.
Mhm.
I zbieramy na ten.
Na upgrade'a.
Co? Chodźcie skichać gdzieś.
Tylko podłączę rdzeń reaktora czwartego. You're dead, not big surprise. O kurwa. Ale ja mam zeza, ja pierdolę. To jest niesłychane. To jest kurwa niespotykane w tych czasach, żeby mieć takiego zeza jak ja. Au. Kurwa, szkoleni żołnierze nie potrafią przeładować w biegu. Magia.
No.
Odpierdolcie się ode mnie. Odpierdol...
To jest to, czego...
Ja pierdolę.
To, to jest to, czego brakuje Call of Duty, nie?
Weź mi tu pomóż, bo ja kurwa nie mam jak przeładować, a mnie goni to bydle. Ała. Jeszcze mnie dziabnął.
Przeładuj wszystko.
Mm. Ale mam dużo do przeładowania.
To jest to! Battlefield pokazuje prawdziwych. Wszystko?
Tak. Gotów.
Battlefield pokazuje prawdziwych żołnierzy, nie?
Tak, potrafię przeładować w biegu, jestem lepszy w chuj.
Bie...
Free juice!
Tak.
A nie, no bez kitu biegać przez dziesięć sekund. Czekaj. O, przez dwie biegłem, o kurwa. Przez dwie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dwa. <laughs> Dwa.
Pięć sekund.
Czekaj, bo ja byłem wyjątkowo zmęczony, skoro biegłem przez dwie sekundy.
Ej, Simonowy!
Kurwa mać.
Okna!
Chuj z oknami. O kurwa. O kurwa.
No.
O kurwa. O kurwa.
Już są te gluty!
No są. Kurwa, gdzie jest skrzyneczka? Katarzyna skrzyneczka. Ska.
My aim is straight. My vision is blurry.
Whatever. Um, idziemy... O kurwa mać. No ale ja.
Oh, that shit is far out, man.
Czekaj, to włączę pułapkę, wiesz?
You keep coming, I'll keep killing.
Gdzie to się to włączało? O kurwa. Gdzie jest ten Wichajster? O, jest.
Nie wiem, ale ja,
Die again, hell pig!
Dobra, to jest... Nasz piękny boks jest w alejce. O, jakie ładne to.
ja sobie trochę do... Ekspiłem. Jaki ładny ponury żniwiarz.
No, Grim Reaper. Faust. No to muszą być jakieś kurwa żarty.
No kurwa mać.
Który teraz? Drugi czy trzeci?
Tak, druga snajperka, kurwa, jaka zabawa. I znowu mi ping skacze do... Do chuj wie kąt.
czterystu.
Tak, ale jest okej. Jest sześć dziewięć, jest okej. Znaczy było sześć dziewięć. Double tap. Jesteśmy.
Lock 'em out.
Jak jestem kurwa biedny.
Ty chodź, bo za chwilę wbijam w teleport.
Okej. O kurwa, ja nie mam, nie mam amunicji. Mam amunicję, nie mam punktów. Chciałem powiedzieć kasy. Jestem przyzwyczajony do tego. Dead Island. Co się dawno nie grało, to nasze.
Fajnie by... Fajnie by było, jakby kasę się cały czas nabijało, nie?
No, fajnie było, jakbyśmy grali z kasą. I z kimś jeszcze, tak w czterech.
Z Dead Island.
Nie, z kasą, z kasą nową. <laughs> No, cóż, cóż za ogar. A wezmę Claymory. Nie pogardzę. Zostawię to tu, a to tu. Wystarczy. Nie, nie, ja chcę przejść, przepraszam. Dzięki.
To see the sunshine every once in a while.
Kurwa, zostaw mnie.
Jestem wyszkolonym amerykańskim żołnierzem. Nie umiem przeładować w biegu.
Jestem w... O kurwa. Jestem wypitym rosjańskim... Rosjańskim. Okej, jestem wypitym rosjańskim żołnierzem. I... Nie mogę się oprzeć, żeby ich kurwa zastrzelić. Nie zastrzelić.
Die, Satan's minions!
Tak. To kurczak, bo nie ma kółek. Co ty na to?
Tak. Parówka z mizerią.
Mhm.
Kurwa, zablokowali mnie, Simonowy.
No już nie. Ja tu pomogę.
To the I to the A, zombie!
Kurwa, cóż ja mam za za... To moje.
Fajnie on mówi, zombicz, nie?
No, zombiecz. To zomdziwko.
Zombicz.
You're dead now, but you were dead before! Ah, fuck you!
Ja go nożem, on mnie pięścią. Wygrał. Potrzebuję amunicji. La la la.
Tak.
Chodź do tego.
Jak był taki kw...
Do loso, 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 loso.
Jak, jak był taki Quake kiedyś.
Jaki?
Przeży... O Call of Duty, nie?
Aha, widziałem, że strzelał ten.
Przeżyj sześć headshotów, trzy strzały w klatę, dwa strzały w nogę i cztery strzały w bark.
Umrzyj od noża. I umrzyj od noża pewnie.
Umrzyj od noża wbitego w piętę.
<laughs>
No kurwa.
This makes Nikolai very happy, like after first date!
Kurwa. Nie wierzę w to. Też musi być kurwa szczęście.
I bring home flowers!
Znaczy ten. Kurwa! Wiesz co miałem...
Bier.
Wiesz co miałem jak... O, pytę. Nie, pierdolę to.
Trzymaj go z dala. Ja chciałem sobie wylosować.
Nie ma nóżki, nie ma nóżki. Kurwa, czekaj, bo się do ciebie...
Let go of my boots, Steppy!
<laughs> Chcę pożyczyć twoją nogę, kurwa.
A walking, Talking bundle ass kicking.
Tak jakby nie mógł wziąć tej kurwa,
Why is that so
Los...
co tutaj leży.
Zabij go i losuj.
familiar to me? I like your monkey, Dempsey, but not that little monster.
Czekaj, mam gumowy nóż. No kurwa.
You see what happens when you touch Nikolai?
Losuj i idę do tej skrzyni.
For the last time. No kurwa.
No!
Time to die now, zombies!
Chodź do teleportu.
Niby nic, ale... Dobra, nie jest tak źle z tym losowaniem. That wasn't so bad at all. Bro. No czekaj, aż oni tutaj uzbierają. Pobiegajmy wokół sceny. Się uzbierają, a my ich wtedy...
Czekaj, bo już cały magazynek A U G w zombie go nie zabija.
O kurwa.
Na którym są...
Looks like I didn't get all of him.
Wbijaj do teleportu.
Dobra.
Hey, zombie, what time you got there? Oh, sorry. Pack a punch, just like me.
I raz. I dwa. I trzy. I...
And I didn't think this could get any more fun.
I cztery. Pięć. Sześć.
Boom! You are dead!
Dwanaście.
Awesome!
Sale, kurwa. Czemu się stąd nie da wyskoczyć? No właśnie, mamy szukać tego. Dlaczego mamy szukać?
Hey, Big Bag, you need to
Taśm. Tak, taś, taśmy,
Taśmy.
learn when to die!
taśmy.
Nice shot, Dempsey, but you missed a little bit.
Um, o. Mam. Mam, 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 mam. O, widziałem piramidę Illuminati, ale, ale to było piękne. Ty, ulepszony gnoju.
No vodka for you!
Mhm.
Wycofujmy się, wycofuj... O kurwa. O, żeż ty. O kurwa. Jak ja mam się teraz zresuscytować? O, mam pomysł. To jest poroniony pomysł, ale chuj. Jak nie dam rady, to mnie chuj strzeli, wiesz?
Zaś będziesz biegł naokoło?
Właśnie to robię! Oddychaj głęboko.
Jak za każdym razem.
No kurwa, oddychaj głęboko.
Ty, bo już umieram.
Powoli. O kurwa mać, nie spodziewałem się, że będzie ich tak niewielu. No i sam padnę zaraz. Tak.
Szyb... Szybko!
Kurwa mać, nie dam rady. Strzelaj do nich, strzelaj do nich, strzelaj do nich.
Dzięki. Nie mam już czego.
Strzelaj do nich, strzelaj! Kurwa, to ja padnę. Fuck. Tak blisko. Tak blisko, kurwa.
I like it rough, but not that rough.
Mać.
No i mi się akurat skończyła amunicja, nie?
Jeszcze mnie gonią te suki.
Pigs!
No byłem tak blisko.
I think
Nie zapomnę tego.
Tak blisko.
A tak daleko.
Tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak bli...
No ty jesteś gdzieś w pizdu.
Co?
Ty już jesteś w pizdu daleko, więc wiesz. No teraz sobie mogą iść.
No nie żyję.
I have issues.
I ulepszyłem...
Reagana?
You know how to say owned in Russian?
Nie. A U G, bo Reagan to wiesz.
Owned!
Tak ich siekał i tak. Zobacz, co to jest tu.
Co?
Bier ten napój, co tu jest.
cztery K.
No.
Cześć. Słyszę tę muzyczkę z Black Ops ten.
Też.
Jak się tak wsłucham. Nie słyszałem tego przedtem. A może to dlatego, że tak głęboko wsadziłem słuchawki, albo dlatego, że umyłem uszy.
No.
A nie, nie słyszałem tego przedtem. To jest fajne. Okej.
Tak. Jeszcze nie odpaliliśmy muzyczki.
Teraz gdzie jest ten... No. Gdzie jest ten ostatni? Jest. Soluwa. Kurwa. trzysta sześćdziesiąt. No scope headshot. <coughs> O kurwa.
No, a ja nie mam giwery, co sobie wziąć?
To było zabójcze kiśnięcie. Nie wiem, bierz M szesnaście, co jest na ścianie i... I ulepsz i będziesz miał...
Only thing better than an M sixteen would be two M sixteens.
Kurwa.
Fetch me their soul! I ain't gonna be any puppy's chew toy!
Chuj, kampimy tutaj. Nie mam amunicji. Mam pytona, mamy claymory. Pyk. Pyk.
Ja miałem stary jeszcze małpki.
No!
Czaisz to?
Bierz małpki? O ty kurwa mać. Trzeba było rzucić, jakby widziałeś, że padasz.
Czemu ja nie użyłem małpek?
Nie mam pojęcia. O fuck, ja padam. Właśnie zdałem sobie z tego sprawę, że umieram.
Why am I always needing more ammo?
Ale chujowe jest tam szesnaście.
To Polska, nic lepszego za tę cenę nie dostaniesz. O kurwa mać.
No właśnie.
O fuck.
I got fur in my mouth.
Pizdę. Nie dam rady bez ciebie. Kurwa mać. Zaraz się wyjebie. Kupię psy. Kupię psy. Kupię kurwa mać psy. Nie, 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 nie róbcie mi krzywdy.
Rzuć im kość albo chuj.
Czy ja im coś robię? Kurwa, no. Ty to jest nie, niezły pomysł. Wzię urwać nogę jakiemuś zombie i kość od niego ujebać.
Mm.
Pierdol się psie.
Plecy, kurwa.
Kurwa, trudno, jestem zajęty.
Bone sucking They're really gonna pay now.
Reanimuję. Wait, bro.
Kurwa.
Nieważne. Dobra, chuj, tak nie miałem ammo w spasie.
Woo! More shit to kill with!
Łączę panel.
A.
Kurwa, ale chujowa jest ta broń.
Zdałoby się przy następnej rundzie zostawić jednego, wiesz? Chociaż chuj wie, czy dotrwamy do następnej rundy.
No, pozabarykadować okna.
Ale nie, nie dotrwamy, wiesz, tak ci optymistycznie powiem. Tak cię, tak cię napawam tą ideą pozytywności.
Dzięki, stary. Czekaj, bo mnie kurwa.
Satan's minion!
O kurwa.
Ty, no nie, no to są jaja.
Mnie już zje... Mnie już zjadają. Aha, okej.
No kurwa.
Spoko.
Ty, no to M szesnaście to chopie stakeouta bym se wziął.
O kurwa. Nie wiem skąd... Aha, dobra, chuj, wiem skąd idą. Ops.
Wszystkąd, no skąd.
Dam radę, dam radę, tym razem dam radę. Nie ma opcji, żeby się nie udało.
Rzuć granat, rzuć granat, rzuć granat.
No kurwa! Czemu się nie chce aktywować? A, nie mam kasy. Nie mam kasy. Co jest grane?
Die, slime thing!
Wciskałem E, ja pierdolę.
Die!
Kurwa.
To może ja spróbuję.
Hey guys, look what I did!
<laughs> Nie, nie dosięgniesz. Tak smutno. Smutno, kurwa, byje bez ciebie znowu.
LOL!
Co?
Jakbyś mi to teraz nagrywał, chopie.
A co się dzieje?
To bym mógł nagrywać ja. Cały zakrwiony ekran i przebiegają po mnie zombie, stary.
Don't slip in the slime!
Wiesz, jak to wyglądało, chopie? Taka fala tych pełzaczy takich, stary. Nie no, ja się popłakałem.
Tak, ja ich... Ja ich wszystkim muszę zajebać.
Ale chopie, jestem z siebie zarąbiście zadowolony, pobiłem swój rekord na strzelnicy.
See what happens when you touch Nikolai?
Chopie, w wesołym miasteczku.
Ile? O kurwa, o kurwa, a! Wow. Ja pobiję rekord.
trzydzieści trzy.
O, fuck, fuck!
Dwa środki.
You know how to say owned in Russian?
O kurwa.
Owned!
Dwa środki.
Pograliśmy. Czekaj, cicho, ja się tutaj muszę skupić. Nie, nie mów mi teraz o celach. Znaczy o środkach. Ła. Jakby się zdało środki przeciwbólowe.
I dziewiątka.
Ty kurwa snajperze, ty.
You're dead now, but you were dead before!
Uważaj plecy.
Ah, fuck you!
<clears throat> Okej. Macie, kurwa, za Lazio.
I like it rough, but not that rough!
Pomszczę go, kurwa, zabijam was wszystkich. Albo prawie wszystkich.
Not touchy!
Kurde, to się powinno przechodzić, nie?
I have issues.
To się powinno skończyć. No kurwa. O, plecy? Czysto. Co barbecue? O, kurwa.
What's that smell?
Ty głupi śmieciu, o ty...
Maybe I short.
Jeszcze jeden głupi śmieć. Powinni im za to płacić, kurwa. Albo nie, mi powinni za to płacić, nam powinni za to płacić. No kurwa.
No.
Broń! Bo nie mam nic sensownego.
I drink to the nuclear bomb!
I need a weapon. You need a weapon too.
Ja też se...
O, jesteś przy mnie, wow. Kurwa. A, no dobra.
This should help me protect my vodka.
Czekaj, teraz ja, teraz ja, teraz ja, bo ja mam sam pistolet.
Okej. Kurwa, to ja idę...
Wszystko lepsze niż pistolet.
O kurwa, to ja nie otworzę drzwi, musimy się wycofać. Co masz?
Famous.
Fall back, fall back. Ja tu piję.
Ty cały magazynek na zombie, nie?
To prój w hordę. Już masz siedemset pięćdziesiąt ten punktów, co nie jest tak źle, nie?
My cap is now double, but not my vodka.
Dobra, dawaj na scenę. Chyba że z tyłu w tą falę będziemy pruć. Gdzie ty jesteś?
Idę naokoło.
O kurwa, jak ja szybko strzelam, okej. Naokoło!
No kurwa.
Widzę. Widzę.
On mnie ma... On mnie ma na dwa hity, a ja w niego cały magazynek.
Nie wiem, jak to jest kurwa możliwe. Znaczy wiem, jak to jest możliwe, ale no kurwa to nie ma sensu. O kurwa, to nie ma sensu, co ja właśnie robię, ale chuj.
Mm.
Quickly, I'm surrounded.
Ale co tam, kurwa.
Biegniesz po mnie.
No touchy.
Póki to działa, to ma sens. Tak, to jest kurwa idea. Póki działa, to, to ma sens. O, to jest zajebiste, zajebiste hasło. Sznela, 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 sznela. Raus, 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 biegnij za mną, kurwa,
Wait, I'm not turning now, am I?
Tak, kur.
biegnij za mną, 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 strzelaj, kurwa, strzelaj, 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 strzelaj.
Mess with the Soviet.
Skurwysyny biegną za nami. Nafaszerujemy ich nabojami. Gonicie jeden skurwysyn, zaraz padniemy, kurwa, obaj. To się nie klei, ale chodź za mną, kurwa. O, fuck, zboczyli mnie prawie. O fuck, o fuck, o, o kurwa. Nie, nie może być.
O kurwa, o kurwa. O kurwa. O kurwa.
<laughs> O fuck, nie, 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 znów nie.
Oj, chuj.
O pizdę.
Dobra, już ich niedużo tu zostało.
There doesn't seem to
Niedużo.
Pięćdziesięciu.
be any
Kurwa. Kurewsko prześmieszne. Mm, dam radę, dam radę. Dam, nie, nie, blocz mnie, kurwa. <laughs> O nie. O, fuck, tak blisko.
O lol.
Kurwa, to było dobre. So close, so close.
Mm.
Smutne. Kiedyś spróbujemy jeszcze raz.
To było smutne.